Są ambasadorami regionu i potwierdzeniem tezy, że sztuka jest po to, by niepokoić i zmuszać do refleksji. I choć dróg prowadzących do obcowania z kulturą jest wiele, to każda z nich prowadzi do indywidualnych przeżyć i wniosków. Tym, którzy pobudzają wyobraźnię i kierują odbiorców na artystyczne tory, po raz kolejny wręczono nagrody marszałka w dziedzinie kultury. Jak co roku nagrody przyznano w trzech kategoriach: dla młodych twórców za upowszechnianie i ochronę dóbr kultury oraz nagrody artystyczne.
Mają one uhonorować naszych najwybitniejszych twórców i na dodatek tych, którzy dają nam największą nadzieję na przyszłość, na rozsławianie pod względem artystycznym regionu województwa śląskiego. I to chyba w tym wszystkim jest najważniejsze, abyśmy tak umieli docenić śląskich artystów, a oni byli w stanie dalej ugruntowywać bardzo mocną pozycję województwa śląskiego na mapie kulturalnej Polski.
Ta pozycja jest wypadkową bogatych tradycji kulturalnych regionu, a przede wszystkim talentu i wieloletniej pracy działających tu artystów. Wśród tegorocznych laureatów znaleźli się między innymi wybitni plastycy Jacek Rykała i Eryk Pudełko, animatorzy kultury Otylia Czerny i Tadeusz Trębacz oraz kostiumolog Barbara Ptak. Wśród młodych twórców laury trafiły do Marcina Białasa, Marka Kołbuka i muzyka Mikołaja Pospieszalskiego, w imieniu którego nagrodę odebrali rodzice.
Jeżeli ktoś chce coś powiedzieć.
Nagrodą artystyczną uhonorowano także aktora Teatru Śląskiego w Katowicach Grzegorza Przybyła. Aktor od lat utożsamiany jest ze śląską sceną teatralną i na każdym kroku podkreśla swój związek z regionem.
To jest dobre miejsce, to są świetni widzowie i tutaj się po prostu ostatnio to w ogóle mam jakieś takie odczucie, że, że ludzie nas coraz bardziej kochają i, i chyba widzowie znowu wracają do teatru i, i chcą oglądać spektakle.
A pełne sale teatralne i koncertowe oraz uznanie w oczach widzów to wciąż, mimo licznych nagród i wyróżnień, najbardziej pożądana nagroda dla artystów.